Każdy z nas chce być kochany. Czy wiedzieliście o tym, że każdy z nas ma swój zbiornik miłości? Jak go napełnić? Wtedy czujemy się kochani. Żeby go napełnić, musimy poznać pięć języków miłości. I o tym mówi książka Gary'ego Chapmana pod takim właśnie tytułem Pięć języków miłości. A to są między innymi afirmujące słowa, to jest wartościowo spędzony czas, to jest wzajemne obdarowywanie, prezenty, to jest również służenie sobie albo w końcu czuły dotyk. Każdy z nas ma inny język miłości. Chodzi o to, żeby rozpoznać, jaki my mamy język miłości i żeby rozpoznać, jaki język miłości ma nasz partner. Wtedy my będziemy mogli napełniać jego zbiornik miłości, a on nasz. Jeżeli nie poznamy tych języków, nie możemy się zupełnie porozumieć. Rozmawiamy tak, jakbyśmy rozmawiali z kimś, kto mówi zupełnie obcym języku. Dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam do przeczytania tej książki. Ona rozwiązuje wiele sytuacji, które wydawałyby się nie do rozwiązania.